Aha! Ja myślałem, że jest naładowany. Jak mi zaczął nagle ładować?
Tam idzie wszyscy.
Nam idzie wszyscy, no, dokładnie.
Zostań, lol.
Zaraz ci tu wyjdzie. Dwóch przynajmniej.
O, B, leć B, leć B.
Tunel. To był z tunelu.
Dawaj na B.
Wróg aktywował bombę. Rozbroić.
Na blisko.
Prawa. Je, je. Szybko. Od mida będzie.
Ostatnie leci za.
Albo plechy.
Od mida. A nie, od respa.
Res, jo.
No na czas kurwa będzie grała.
Pewnie. Uciekł, uciekł, idź rozbrajaj. Na mida pójdzie pewnie.
On wraca teraz. I plantuj.
Szybko, plan. Zdąży.
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Dobrze było, dobrze.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Rozstawiać się. Nie ma awczenia.
Jeszcze jeden.
No jak on to przeżył? Niemożliwością to. Nową myszkę kupić, bo ta kurna.
A jeszcze mocniej jebnij, to na pewno gdzieś działać.
O chuj.
Ma dziesięć zero?
Nie no, na B są dwóch.
Co?
Deadly.
Wróg aktywował bombę. Rozbroić.
Znowu, te...
Dudu jest mój.
Znowu taka sama sytuacja.
No. Chyba na moje trzeba zwiększyć, kurwa, obronę na B.
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Dobre jaja, co? <laughs>
Dobra, ja idę na B z Kierasem.
Okej.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Miał easy, to cię chuj spali, kurwo.
Kurwa, sorry. To było naprawdę niechcąco.
Kurwa, Kieras. Ty, kurwa.
Hey, wake up.
Patrz teraz tego mida.
Dużo A, dużo A, dużo A.
I możecie mieć nawet od góry wlot. Bo mit jest pusty od naszej strony.
No na pewno, mhm, mhm. Tanka ma.
Snajper nam idzie.
I na serwerach masz Infernusa.
Jak wid?
Na razie nic nie widzę więcej. Snajpera zdjąłem.
Coś tupie od B, od dołu.
Push. Coś na respie naszym, tak jakby. Tak. Nie, no to serwy były. Ostatnie serwery. Ładnie.
Gonimy, gonimy.
Jednostki.
Graj, ugrajmy jak najwięcej w obronie,
Deadly, chodź ze mną.
Wróg namierzony.
to będzie dobrze.
Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Deadly, chodź ze mną na A.
Teraz idź mi da pomóż.
Serwery jeden. Chodź, uważaj. Ej, Deadly. Chodzą. Jeden.
Coś jest na B, na dole.
A blisko tam są.
Jak tam mit?
Boją się wyjść. Snajpa. Zmień pozycję. Kurwa.
Gdzie jest? Na midzie?
Na mirze.
Stary, mi same bany wali.
Taka jesteś na midzie? To bądź.
Jeden jest na serwerach.
To jesteś na A?
Ja jestem na...
Ja nie żyję.
Czy ostatni mid?
Zmień pozycję. To snajpa.
Robię mu plecy.
Patrz, ja idę od tyłu.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Tak, tak.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Nie wczymy! Goń na tego mi da pomóc.
Nie strzelaj tak tylko.
Biegają. Na pewno.
Co tam, lol?
No, na serwie dwóch.
Idź po...
Idź teraz. Tak, idź.
No teraz jeden. Teraz jeden jest nas.
Dwóch tam jest jeszcze na serwa.
To od B.
Zjebali, na lewo. Jeden tunel.
Jak mi? Dobra.
Trzech. No wszyscy trzech zostało.
To ja idę.
To po tunelu chodzi.
Misja zakończona.
O, dobra, elegancko.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Uff.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Nie ma, coś mu się zjebało, wiesz?
Teraz nie rzucaj na razie, poczekaj z tymi nejdami. Oni tu nie zdążyli dobiec. O kurwa. Nie rozumiem?
Aha, jasne.
Gdzie on?
W tunelu był po lewej stronie.
Mogę iść wesprzeć z B? Tam jest, na dole, jest na dole. Na schodach. Rzucaj.
No ten snajper.
Przyciąłem go, przyciąłem go.
A ja mam węd.
Snajper od mida. Nie zdążyłem.
Jeden jest na bramkach, wchodzi schodami tutaj na... A ja mam jedenaście H P.
Tam jest dwóch. Z tego co słyszę, tam jest dwóch. LOL, biegnij na B.
Wszedł. Na bank. Obici. Żelazko. I, i bramki. Żelazko lewo. Tutaj. Prawo.
Po prawo jest, po prawo.
Bramki.
Misja nie powiodła
No
O kurwa.
się.
jakim cud?
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Bramki miał dobry widok.
Ja przecież byłem prawie schowany, no nie wierzę.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Właśnie, prawie.
To zależy od tego, ile grasz, nie? I od tego dopalaczy, no.
Przecież Zakazaj ma chujowy level. I broń, i wszystko. Wszystko poza żoną. Zakazaj ma wszystko chujowe poza żoną. I moim dzieckiem, które ona nosi. <laughs> Dobra, no jeszcze zawód ma fajny.
Dobra, snajper wychodzi od mida. Stanę se od respa. Coś na naszym respie słyszę, górne A. Ta, na bank, idzie tutaj do mnie, na blisko go mam.
To idź go ogarnij.
Pilnuj mida. Od B.
Snajper jest na naszym respie.
Pilnuj mida od B.
A mi?
Pilnuj, bo ja nie mogę patrzeć na dwie strony.
Jeden serwy. Jeden serwy jest.
A tu mam klienta w chuj.
Masz LOL na górę, na serwer będę patrzył.
Ja mam klienta od schodu.
Ja mam patrzeć?
Kurwa! Z dwóch stron mnie wyjebali, od mida i od schodu. Idzie ci od, od idzie ci plecy kieras. No, i to jest ten, co ci robił hałas tam. Właśnie.
Wróg aktywował bombę. Rozbroić.
Dostał.
A ej, na respie się skampił, na respie się skampił.
Mhm.
Po lewej za skrzynką, uważaj.
Mid wyszedł. I ostatni na schodach dolnych od B.
Nie zdąży.
Był tam.
Dawaj, rozplantywuj, rób ninja. On tego nie widzi. Może.
Misja
Haha.
Debil.
zakończona.
Debil.
Jaki, jaki fart.
Bomba została rozbrojona.
Pięknie, pięknie, kurwa.
Czemu Dedliego debila wyzywasz?
To nie Dedliego, to tamtego.
A. Dwóch midem, reszta B.
Ja też.
Ja też. O kurwa, dobra.
<laughs>
Cel namierzony.
Odpuszczam młodzieży.
Zniszczyć obiekt.
Od schodów cicho.
Jest z prawej strony żelazko.
Oh, fuck you, bitches.
Lol, nie musisz, tu sami Polacy są.
Ale ja tego nie piszę, tylko mówię na głos.
Ale nawet mówić możesz po polsku, my rozumiemy.
No ja wiem, wiem.
Ta, rurki od B. Stoi na nich.
A jak on tam skoczył?
Normalnie można.
Ja tam nie idę.
Deadly. <laughs> Dostał.
Prawa strona na blisko.
Ej, Deadly tam jeszcze jeden był, bo dostał, bo słyszałem.
Plantuj.
Tunel.
Plantuj.
Plantuj, plantuj.
Plecy. Wszedł, wszedł! On jest koło wętla. Na B. Leź na B. Też rzucałem, ale wiedział, gdzie jestem.
User was moved to your channel.
Tak.
Prawie wyszło.
No, tylko że on jest odpalony.
Ale dosyć szybko, kurwa, na B się znalazł, jak po cichu szedł, nie?
No
Misja
No, bo...
koleś jest odpalony.
nie powiodła się. Cel nie został zniszczony.
No, on ma, on ma kratki na monitorze, no to nie ma się co dziwić.
Jakie kratki?
No W H.
Wszyscy A.
Cel namierzony. Zniszczyć obiekt.
Nie no, skilla mi wywaliło. A nie.
Wbijamy, wbijamy. Wbijam.
Gwiazda przez smoka mi strzelił.
Tunel coś, tunel coś. W tunelu siedzi.
Bomba ulokowana.
Plantuj.
Zabezpieczyć sektor A.
Wejdzie, wejdzie. Dwóch idzie. U góra. No i kto... Kto patrzył plecy? Teraz wróć się.
No kurwa, ile ja w niego musiałem trafiać?
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Samo midem i wbita B.
Cel namierzony. Zniszczyć obiekt.
LOL, tu masz.
No wiem. Easy.
Plantujcie ktoś.
O. Plantuj, plantuj.
Bomba ulokowana. Zabezpieczyć sektor B.
Ups, sorry, Zakazaj. Plecy coś chyba.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Ale mi się lać chce, ja pierdolę.
No mi też.
Je jeszcze raz na A. Wszyscy A.
Cel namierzony. Zniszczyć obiekt.
Uwaga mida, uwaga mida. Bo strzelają. Gdzie? Padł?
Wentyl. Plantuj ktoś.
Bomba ulokowana.
Granaty tam.
Zabezpieczyć sektor A.
Jeden serwy niech stanie.
Jest ten ser.
Cofaj, gram bez monitora.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Wszyscy B.
To jest tak, że jak wbijamy, jeden plantuje, a reszta się obstawia od razu, nie?
Cel namierzony. Zniszczyć obiekt.
Je jeden po drugim, żeby wiesz, wszyscy najdami, żeśmy nie padli, nie? Nie wszyscy naraz. Wbijamy na ostrożnie. Następny. Następny. Wbijać wszyscy, wszyscy. Jeden plantuje. Ja idę za żelazo.
Bomba ulokowana. Zabezpieczyć sektor B.
Ej, plecy, plecy!
Mid. Resp.
Przed. Jeszcze jeden. Rezwij mi. Chowaj się.
Misja zakończona.
Dobrze.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Teraz A.
Ej, ej Zakazaj.
No dobra.
Cel namierzony. Zniszczyć obiekt.
Ale szliśmy A, mid, A, A i dopiero B.
Ej, zak...
Granat poszedł tu. Wbijać, wbijać, wbijać razem wszyscy. Wbijać razem.
Gdzie mieliśmy mid?
Z B dół coś jest. B dół coś jest na pewno. Ta, jest na dole B. Bramki. Boże, to Despero biegną. On cię dobrze widzi stąd. Despero. Z serwy biegną. Powoli.
Ja jestem do strony A.
Idę do ciebie.
Bomba ulokowana. Zabezpieczyć sektor A.
E, góra, góra, góra.
Dawaj, idź tam. Despero.
To idę.
Serwy coś.
Tunel. Nie zabijaj.
Misja zakończona. Cel został zniszczony.
Ech.
O to chodzi, o to chodzi.
Wszyscy A.
O to chodzi.
Cel namierzony.
Co?
Zniszczyć obiekt.
To ten frajer.
A jasne.
<laughs> No, pewnie, kurwa.
O kurwa.
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Tak mi się lać chce, że aż kurwa nie mogłem ugrać nic. Chodźcie może B.
Ej.
Jeszcze raz A.
A na pewno?
Cel namierzony.
A nie lepiej dwa mid i reszta A?
Zniszczyć obiekt.
Nie. Dobrze.
Pozdrawiam rodziców.
Też.
Mamę.
Pozdrawiam Wiolę i mojego Bobasa.
Bijajcie.
Lewa i prosto przy schodach.
Obstawieni na...
Dwóch na lewo, dwóch na lewo.
Obstawieni na... Plecy masz jeszcze.
Misja nie powiodła się.
Pff, jasne.
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Dobra. Coś kurwa wymyślić teraz.
Dwóch.
Cel namierzony.
Cicho B.
Zniszczyć obiekt.
Trzech. Czekaj, dwóch midem, reszta na cicho B.
Ja polecę midem.
Zaraz będzie.
E, lecą, lecą.
O kurwa, flash na ryju.
Chodź ci go zdejmę.
Na blisko coś.
Lol był.
Kurna, na midzie.
Gdzie jest?
Na midzie.
Aha. Z, z mida wychodzi banie strzela i na respie snajper. A nie, to nie snajpa. Na re, od respa był jeden.
Dobra.
To nie był snajper.
Może cofnijmy, co?
Blisko prawa. Nie. O no, no.
Aha.
Był żelazko. Kurwa mać. Ostatnią rundę musimy przykampić.
Jeszcze jeden tam zaraz wyleci. Bez schody coś, okolice. Chyba żelazko. Kurwa no. Ale lipa.
Misja nie powiodła się.
Sorry, no nie mogłem nic zrobić.
Operacja nie powiodła się.
Wiadomo, no kurwa, ciężka sytuacja i tak żeś ugrał pół gry.
Powtarzam, operacja nie powiodła się.
To co, kurwa, na respie kampimy?
Cel namierzony. Zniszczyć obiekt.
Dobra, po cichu teraz zobaczymy jego słuchawki.
Wszędzie po cichu.
Po cichu chodźcie, zobaczymy jakie ma słuchaweczki.
To zgłoś się, nie zapomnij.
Coś mi słyszałem.
Ja już nie gram w tą grę, to jest przerąbane.
O.
Patrzy przez tunel, patrzy.
Aha, i on kurwa nie jest odpalony.
Długiej coś zakazaj będzie. Jest coś właśnie na cofnięciu, na plecach. I w tunelu tamten frajer.
Jeden w tunelu. W las chyba. No teraz.
User left your channel. User in your channel timed out.
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Dobra, idę się wysikać, ale mnie wkurwili nieziemsko.